Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Podstawą graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest kwadrat o boku 2, tak jak na rysunku. A przekątna ściany bocznej ma długość 3, widzimy. Zobacz rysunek. Kąt, jaki tworzą przekątne ściany bocznych tego graniastosłupa, wychodzące z wierzchołka, ma miarę... Nie, momencik. Kąt, jaki tworzą przekątne ścian bocznych tego graniastosłupa, wychodzące z jednego wierzchołka, ma miarę alfa, czyli z tego wierzchołka, dobra, alfa, między przekątnymi. Dobra, wtedy wartość sinus alfa na 2 jest równa. I teraz tak, tutaj byśmy mieli taki trójkąt, musimy stworzyć trójkąt prostokątny najlepiej, czyli tu byśmy mieli przekątną podstawy, o, czyli mamy taki trójkąt, który tutaj wyciągnę. Teraz tak, tu jest 3 i tutaj też będzie 3, kochani. Dlaczego? Bo tutaj będzie 2. Wszędzie jest tutaj 2, 2, więc wysokość mamy tą samą. Więc jak mamy przekątną tu 3, to ta przekątna tutaj też będzie miała 3. A ta tutaj jest przekątną ściany bocznej o boku 2, czyli będzie miała 2 pierwiastki z 2. I teraz, jeżeli to jest kąt alfa, ale przetniemy go na pół, to tutaj nie będzie już 2 pierwiastki z 2, tylko będzie tu pierwiastek z 2 i tu pierwiastek z 2. I teraz jesteśmy w stanie, jak tutaj jest ten alfa na 2, to wyznaczyć sinus tego kąta alfa na 2. I to będzie, kochani, sinus to jest stosunek przy prostokątnej bieżącej naprzeciwko tego kąta. Naprzeciwko tego kąta jest pierwiastek z 2, to przeciw prostokątnej, a przeciw prostokątą w tym trójkącie, który jest połową tego całego, jest 3. I to jest, kochani, odpowiedź D. Tyle. Twierdzenie sinusu. Odsyłam Was do zadań z trygonometrii. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.